Są różne książki, e, różne przygody i różni bohaterowie. Niektórzy lecą na Marsa, inni jadą do Cieszyna. My zapraszamy Was w podróż do wnętrza własnego ciała. Nasi bohaterowie Kurzol i Antek trafiają do organizmu człowieka i zastanawiałem się, gdzie ta przygoda powinna mieć swój początek. Decyzja była łatwa. To musiało zacząć się w jelitach.
Dzisiaj przyjechałam na to spotkanie, a jeszcze przedwczoraj rysowałam drugi tom Kurzola. Jestem w połowie akcji, Boguś już mi mówi o trzecim, sama nie nadążam z rysowaniem. Dzisiaj mam opowiadać o pierwszym tomie, gubię się w tych wszystkich przygodach Kurzola. Ile tego jeszcze będzie?
Zastanawiam się, o czym ma być kolejny Kurzol. Chciałbym na przykład, żeby chłopaki przeżyły jakąś przygodę w mózgu, a może żeby odwiedziły wątrobę, a może żeby zawitały do, do mięśni. Co myślicie? Ciekaw jestem, co się dalej wydarzy między Antkiem a Kurzolem, bo wydaje mi się, że te dwie postaci się fajnie zakumplowały. Trochę się obawiam, bo w kolejnych częściach pojawi się Agata, starsza siostra Antka. No i wtedy może się zacząć dziać. Co mnie zaskoczyło we współpracy z Nikolą? Wiesz co, Nikola, chyba właśnie nic mnie nie zaskoczyło. Twoje rysunki są tak y, niesamowite i to tam się tak po prostu dzieje, jest tak gęsto, y, że ja po prostu nie mam nic do powiedzenia.
Dostaję dużo pytań o to, skąd pomysł na to lub skąd pomysł na tamto, ale to są wszystko strasznie trudne pomysły, ponieważ one pojawiają się w mojej głowie od tak po prostu. Nie mam do tego jakiejś specjalnej historii. Kiedyś, kiedy y, kilka lat temu moja mama zapytała mnie, w jaki sposób czytam książki, bo ona kiedy czyta, ma w głowie filmy, które jej się wyświetlają. Zastanowiłam się nad tym i okazało się, że ja mam dokładnie tak samo. Kiedy czytam jakiś tekst, to po prostu widzę go w głowie i wyświetla mi się w środku mojego umysłu e, projekcja jakiegoś filmu. Jeżeli e, jest ona wystarczająco żywa, to wiem, że to jest dobra książka. Kiedy przeczytałam Kurzola, od razu w głowie wyświetlił mi się film animowany e, z przygodami naszych bohaterów i pozostało mi tylko przelać go na papier, więc ciężko mi powiedzieć, skąd się wzięły te pomysły. Prawdopodobnie ze świetnego tekstu Bogusia.